W przypadku takich upałów też musimy mieć, zwierzęta muszą mieć stały dostęp do wody. Też na pewno obory nie są przepełnione, bardziej chodzi o to, żeby było też więcej luzu na oborze. Też ze swojej strony <clears throat> no, dajemy większą ilość solanek, żeby dostarczyć elektrolitów naszym zwierzętom. No i przede wszystkim wentylacja, no bo to dzisiaj obiekty muszą być wentylowane, też wspomagamy się dzisiaj wiatrakami, wspomagamy się dzisiaj też natryskami, jeżeli chodzi o duże skupiska, czyli tam, gdzie mamy ruszta, czyli zarówno hala udojowa, jak i poczekalnia. No, staramy się, żeby stworzyć dla zwierząt optymalne warunki, ale też nie da się ukryć, że ta pogoda powoduje dzisiaj, no, że w przypadku zwierząt hodowlanych jest mniejszy pobór paszy. Druga sprawa jest taka, że też jeżeli chodzi, wyniki rozrodu są o wiele słabsze. Też jeżeli chodzi o obserwowanie rui, no dzisiaj tej rui też no, nie da się tak zaobserwować, no to są dzisiaj wszystko skutki też pogody. Druga sprawa jest taka, że też no tutaj my <clears throat> akurat w przypadku sezonu letniego w takie upały też podajemy trzy razy paszę, to też tak jakby zwiększamy o jeden raz, żeby ta pasza cały czas była świeża, żeby nie, nie stała, żeby tam można powiedzieć nie kisła. No ale to tak wymieniłem podstawowe te elementy, co my ze swojej strony tak jakby robimy, żeby zapewnić tutaj zwierzętom najlepszy dobrostan w przypadku takiej pogody.
No na pewno trzeba się przygotować do tych upałów. Zwierzęta muszą mieć zapewnione odpowiednie warunki, bo lato nie jest łatwym czasem. Bydło bardzo źle znosi temperatury już rzędu dwudziestu kilku stopni, odbijają się na produkcji mleka. Więc na pewno trzeba im za-, zapewnić dostęp do świeżej, chłodnej wody, więc dbałość o higienę poideł to jest podstawa w zasadzie w takich temperaturach. No i przede wszystkim co? Cyrkulacja powietrza. Musi, musi być, muszą być wentylatory, no bo, bo krowa grzeje się od środka. No przy, przy takiej fermentacji, przy wysokowydajnych krowach te temperatury dodatkowo ją jeszcze dobijają, więc no trzeba zapewnić im odpowiednie warunki.
No wiadomo, jeżeli chodzi o upały, to obory powinny być jak najbardziej przewietrzne. Tu widać e, za moimi plecami nasza obora jest zupełnie oborą otwartą. Do tego jest automatyczny system wentylatorów, y, który jest sterowany czujnikiem i według potrzeb w ten sposób wentylatory pracują. Jest to problem na wielu gospodarstwach, każdy radzi sobie z problemem jak może, ale w każdym bądź razie dużo świeżego powietrza, duży przewiew i także systemy do namaczania zwierząt, może się źle wyraziłem, do skrapiania zwierząt.
Lata doświadczeń pokazały, że zamgławianie jednak nie jest najlepszą metodą, jednak lepsza metoda jest tak zwanej grubej kropli okresowo i znowu przewiew. Ta metoda jest o wiele lepsza w upały, pozwala na lepsze schładzanie zwierząt. Jest to bardzo istotne, dlatego że przegrzane zwierzęta, yy, zwłaszcza przy wysokich wydajnościach rzędu dziesięć dwanaście tysięcy litrów, więcej, więcej, są bardzo wrażliwe na te upały i dochodzi bardzo szybko do spadków wydajności. Wiadomo, kiedy zwierzęta kiedyś dawały dziennie dziesięć piętnaście litrów mleka, ta wrażliwość była mniejsza, ale jeśli, jeżeli dzisiaj krowy produkują trzydzieści pięć czterdzieści pięć litrów mleka średnio, to ta wrażliwość jest zdecydowanie większa na jakikolwiek stres, a tu w tym wypadku mówimy o stresie cieplnym. Wiadomo, dostęp do świeżej wody, no to jest podstawa. Jak najwięcej powideł, tu chodzi o jak największe łącznie lustro wody. Ta łatwość tej dostęp, w dostępie do wody, żeby była jak największa, żeby krowa gdzieś nie musiała szukać tej wody, chodzić za tą wodą, żeby w pobliżu zawsze było lustro świeżej wody.
W przypadku trzody chlewnej tam są inne budynki inwentarzowe, one są zamknięte, ale tam można powiedzieć na budynkach naszych chlewniach jest inna wentylacja, czy jest cały czas wentylacja, też wspomagamy się wentylatorami i innymi rzeczami, czyli powiem tak, tam też są dogodne warunki, ale tak jak w przypadku bydła, tak, tak samo jest z trzodą chlewną, też muszą mieć zapewnione wody, też dzisiaj obserwujemy, że jest mniejszy pobór paszy przez trzodę, co skutkuje też mniejszymi przyrostami.
Przede wszystkim no, wentylacja chodzi na pełnych obrotach. Trzeba sprawdzać, czy we wszystkich poidłach jest woda świeża dla zwierząt, bo to jest bardzo ważne w upały. No my w porozumieniu z weterynarzem naszym dodajemy przede wszystkim dla loch witaminę C do paszy. I tylko tyle możemy zrobić z naszej strony, reszta zwierzęta muszą sobie same jakieś radzić. Musi być po prostu stały dostęp wody, bo czasami smoczki się przytykają, ale trzeba to kontrolować.
Sytuacja na, na fermie no jest taka, jaka jest. I jak nie tylko nam jest gorąco, to zwierzakom też jest gorąco. Wentylatory chodzą na całego. Staramy się to schładzać, jak możemy. Jajka wbrew pozorom schodzą. Nie można tak za bardzo narzekać, żeby tylko były. No, martwi tylko to, że, że są jakieś tam, gdzieś coś wybucha, jakaś salmonella i przez przypadek odpryski na nas też padają.
Koszty rosną przy tuczu drobiu bardzo mocno, drastycznie wzrosły. W ubiegłych latach koszty te były na poziomie trzech złotych dwadzieścia groszy. W dniu dzisiejszym są koszty na poziomie pięciu czterdziestu, pięciu pięćdziesięciu groszy. Nie tylko pasza, ale energia elektryczna, która bardzo mocno zdrożała, a tutaj wiemy, że jest wentylacja. W dniu dzisiejszym takie upały to naprawdę nie sprzyjają tuczu drobiu.
Jest to tak gorąco, bez klimatyzacji, bez schładzania kurników, no niestety nie da się y, tego robić. Jest bardzo dużo upadków, czyli z tego, gdzie przy y, produkcji tuczu kur mamy około trzech procent ubytku, czyli padnięć. W dniu dzisiejszym, jak jest taka temperatura, to nawet musimy liczyć z pięcioma, sześcioma procentami ubytków. Nie daj Boże, jakakolwiek awaria, to wtedy to już wtedy są bardzo duże upadki. Także to jest dosyć skomplikowane.